Dzida od początku nie uznawał, że instruuje go kobieta. Nie tolerował też pieszych, jeździł bardzo nerwowo, ale swoim urokiem osobistym zdołał przekonać do siebie Justynę. Na koniec kursu to jednak Aneta przeprowadzi z Olkiem egzamin wewnętrzny. Czy Dzida oczaruje swoją jazdą nową instruktorkę?
Zaczynamy egzamin.
Okej.
Ja cię tylko teraz punktuję.
Okej.
Samochodzik nam zgasł.
Początek nie wygląda obiecująco.
Błąd drugi przy tym zakręcie.
Źle sprzęgło.
Brak kierunkowskazu jest dopuszczalny raz. Zgaśnięcie raz.
Aneta wyśrubowała wymagania, żeby pobudzić Olka do czujności.
Interwencja, egzamin skończony. Mamy pana trafionego.
Serio?
Nie patrz na biegi.
Kurwa mać, mi się zaś włączyło.
Chłopa przejechałeś prawie. Ty kierowca.
Ups.
Ups.
No to druga próba. Dzida na wszelki wypadek jedzie już teraz wolno, wypatrując pieszych.
Co? No stop, no dobra, no ale to przecież...
Zobacz, linia stopu, znak stopu.
No dobra.
Egzamin zakończony.
Serio?
Serio? Niezatrzymanie na znaku stop? Natychmiast. I drugi brak kierunkowskazu, czyli też już finał. Masz trzecią, ostatnią szansę dzisiaj. No to zawróć na najbliższym możliwym miejscu. Już jesteś w połowie drogi, zmieniłeś pas na lewy, jest dobrze. Dlaczego sprzęgło? Dlaczego sprzęgło? Kierunkowskaz, hamulec. Gdzie ty jesteś? Olek, Olek, o, ja pierdzielę. Co to jest? Gdzie jedziemy? Gdzie ty tam jedziesz?
No zawracamy, nie?
No to czemu ty nie kręcisz tym kółkiem?
No kręcę.
Chłopie, tyś tam pojechał gdzieś. Kręć!
Stres zżera dziś Olka, a Aneta jest załamana.
<laughs> Za to co by było już nie egzamin, tylko paragraf? <laughs>
No ja bym ci już paragraf normalnie do dupy ci nakopać, wiesz? Póki co to coś tam nie wybieraj na ten egzamin. Po prawej stronie staniemy.
Tu?
No. I znowu, Oluś, brak kierunkowskazu. I znowu brak sprzęgiełka wtedy, kiedy trzeba.